Siema wszystkim, dzisiaj po przerwie z Brawl Stars, dzisiaj sobie pogramy w Brawl Stars. Jak zwykle. Okej, za 25. Co jest kur... No nie, no znowu jakąś aktualizację. Idę do mamy. No nie no, żartuję, ale... No nie, no czemu aktualizację? No to elo, pogram sobie w coś innego dzisiaj. Chciałam Brawl Stars, ale... Jak sami widzicie, dobra. Dobra, dzisiaj sobie pogram w to. Nie, to. Dużo ludzi gra. Wczoraj z kolegami <laughs> graliśmy aż do nocy, no. Nocy. O Boże, zostawcie subika z dzwoneczkiem, łapeczkę w górę i no więc nie wiem, starcik. A tak sobie normalnie sobie pogramy. A na miasto, wyjedziemy na miasto. BMK, to jest BMK, jakby coś, jakbyście się pytali, jakie to auto. Słaba jest BMK. Nie no, słabe auto, ale moi koledzy mają lepsze. Ja tam nie gram w to, dobra. Nie, ale fajne. Fajne, skręcam. Możecie też sobie to pobrać na sklep Playu, można sobie też wychodzić, chodzić, wszędzie, jak chcecie. Jeśli tu macie takie coś, to możecie też załączyć co chcecie i tańczycie. Tu, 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 tu. Nie no, tutaj takie są tańce. Dobra, co tu jeszcze można robić? Dobra. Jeśli gracie z kolegami, gracie na przykład z kolegami, to tu macie takie coś. Jeśli to będziecie klikać, to jak będzie, jesteś na serwerze z kolegami, to może będziesz jak mówił, to przyciśniesz to? Przyciśniesz, ale nie jestem z nikim na serwerze i będę gadał do tego, to znaczy, że oni będą to słyszeć. Tutaj mamy klakson. Gdzie mamy się dać? To jest znowu. Dobra, więc XD, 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 XD. Dobra, że nie ma X, P, nie wiem do czego było. Do gazowania. O, tak możesz sobie gazować. R masz do cofania, N to nie wiem, A, D, żeby... To jedziemy. O, tu możecie sobie kamerkę na przykład zmieniać.
Kurde, nie lubię tej kamerki zawsze. R, dobra, jedziemy. D. To w następnym odcinku będzie Brawl Stars, ale jeśli nie chcecie Brawl Stars, to możecie mi pisać po prostu w komentarzu. Może kiedyś nagram jakiś fajny filmik. Też wpadajcie na kanał mojego kamerzysty, kamerzysty nie ma. Jest w domu. Wpadajcie Mrozik 7002. Piszcie se, nagrywa tam Fortnite'a. Jak ktoś lubi, dobra, zatankujemy se. Znowu RK, Boże święty. D. Idę natankować, zobaczymy, czy mogę. Jakieś tam środki, dobra, mogę. Kurwa, sorry za przekleństwo. D, D. No, jak zwykle reklama. Reklama, jak ja to mówię. Rozumiem, bo mnie nie ma. Nie, możemy jeszcze... Wbijajcie na mój kanał, też na kamerzysty słyszeliście, Mrozik 7002. Mój kanał to Seba Kurczak. A to już jest stary, to jest ten kanał od ponad roku. Macie pierwszy filmik Seba Debil. No takie te, no. A! Nie, bo w drzewko walnę, dobra. Ale fajnie się jeździ tą BM-ką. Więc myślę, że to na tyle z tego odcinka. Kiedyś może dłuższy zrobię, może kiedyś live'a zrobię, ale to nie wiem z czego. Więc trzymajcie się i cześć!